Dobra, zaaplikujemy to sobie. Zobaczymy, co się stanie. Nie mam zielonego pojęcia, ale może przeżyjemy. Może stworzymy krok w ewolucji człowieka. Znaczy gościa w Minecrafcie, który ma głowę z sześcianu. Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka P L i witam was w kolejnym odcinku z serii FeeD The Szybek. O, właśnie tak. Znowu tu zawitaliśmy i tym razem mam całkiem ciekawy pomysł. Hmm, a raczej nikt nie zgadnie jaki, więc nawet nie będę pytał. Dzisiaj będziemy genetykami. Tak, <laughs> Szybek genetyk. Um, ten klucz trzymam w łapce, bo <laughs> nie mam innego miejsca. Mm, o właśnie, cały inwentarz już mam zapchany rzeczami. A wszystkimi, jakie będą nam potrzebne. Dosłownie wszystkimi. A kilkoma niepotrzebnymi też. <laughs> Ale wypchałem pudełko, które miałem w pokoiku, więc cóż, więcej tam nie schowałem. Mm, tak, a tam to było do pszczółek, więc no, musiałem jakoś sobie oddzielić. A generalnie tak. Najpierw może wam pokażę, czym się zajmiemy. A to jest cała nazwa modyfikacji. I ona się nazywała... Mm. O właśnie. Advanced Genetics. Wygląda? Mhm. To dosyć skąpo, nie? No dobra, może nie do, dokładnie aż tak, ale em, nie ma dużo rzeczy do craftowania, bo... Hmm, extra bees. O, to, to w ogóle coś innego. E, wszystko oprócz tego i, i tego. Nie, to też? Death Ender Chest. Uuu. Ja się chyba temu przyjrzę. W razie zgonu może to zbiera rzeczy. No dobra, w każdym razie, nie licząc tego, to, to jest cała ta modyfikacja. Czym ona się zajmuje? Pozwala nam zaaplikować sobie pewne ciekawe geny. No troszeczkę tam trzeba porobić. Resistance Climb. Aha, może po ścianach, jak pająk. O właśnie, na pewno z pająka będzie trzeba zbierać próbki. Um, co tu jeszcze? Jakiś slime i Ender Health. Nie wiem, o co chodzi. Rzucanie potek? O, to ciekawe. Więcej żyć. U, to jest spoko. Możemy jeść trawę. Yy, okej. <laughs> Do kozy, kozy lubię, no to może będziemy mieli coś z kozy. Lepszy jump na pewno. Fly. O właśnie.
Dzisiaj będę do tego dążył, żeby umieć latać. I to nie będzie latanie związane z tym, jak latamy sobie o, za pomocą tego gościa. Mm, nie, on ma pewne wady. Będziemy latać jak na Creative, więc najpierw zacznijmy robić naszą tajną bazę, tajne laboratorium, które będzie schowane na przykład tu. O właśnie, tak, tu, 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 tu. Tak. Nie wiem dokładnie jeszcze, jak będzie wyglądało. Prawdopodobnie będzie tylko i wyłącznie w środeczku, więc... Okej, to będzie trzeba rozwalić. Um, pomysł na budowę mniej więcej już mam. To będzie pomieszczenie schowane pod ziemią, wiecie, taki bardzo top, top secret. <laughs> So much top secret. Uh, Okej, weźmy to. Nie. Cegły na razie nie chcę. Aha. Okej. I to. Dobra, to się będzie wtedy wysuwać. Um, I jeżeli dam tu jakiś bloczek, mamy jeszcze dwa bloczki na zejście tu i zejście po drabince. Albo nawet po schodkach. Hmm, kto, kto, kto to wie? Kto to wie? Może tak, na razie o, schowajmy to. I, i zrobimy tak.
March wind and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.
I w ten oto sposób mamy troszeczkę dziwne, białe pomieszczenie, tak. Um, tutaj jeszcze wszystko się poukłada, to na razie jest bardzo surowe, taka bardzo wczesna alfa. A w tym momencie, co musimy zrobić, to ustawić sobie, gdzie będzie źródło zasilania. Um, ono musi być gdzieś ładnie schowane. Mhm. Właśnie, tylko ile my tych bloczków mamy? Od razu poustawiamy sobie je pod ścianą, o ile jest miejsce, ale chyba jest. Okay, zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Siedem bloczków. Hm. O, <laughs> nawet się zmieściło w ekwipunku. Um, tutaj mamy... U, proszę bardzo. Siedem miejsc? Tutaj też? U, tutaj też. Okej. Okay. W takim razie zacznijmy to ustawiać według tego, jaką sobie notatkę zrobiłem. Z tym, że na, o, o, najpierw um, będziemy musieli pozbyć się tych bloczków. Tak, te bloczki um, będą obok siebie nie ze względu na to, że mi się tak podoba, tylko ze względu na to, że potem to idzie łatwo zautomatyzować. Tak, to, to, to leci na plus. Tu sobie pacnijmy troszeczkę światełka, żeby tam nic złego się nie pokazało kiedyś.
Hello? Okej. Tutaj też. Hmm. Tutaj damy tesseract. Prywatny. Znaczy nie prywatny, tylko ten, ten na tą, na tą na specjalną listę. Um, tego nie chcemy, odbieramy energię. I bum, ok. Energia powinna już być. Um, teraz wystarczy rozprowadzić sobie kabelek. Aha. Okej. I teraz tak, zaczynamy. Pierwszy miał być analyzer. Bum. Zasilanko? Jest. Um, następny ekstraktor jest, a zaraz za nim um, chyba ten gościu. Tak, dobra, to lecisz ty, lecisz ty. Chociaż moment, to jest ekstraktor. Analyzer, ekstraktor, tak, dobrze. Hmm, tak, chyba ten. <laughs> um, następnie ten, ten podzielnik, tak. Ten gościu. I breeder. Tutaj go mamy. Aha. I na końcu combiner i centrifuge. Bum, bum. Okej. Wyglądają te bloczki co najmniej dziwnie. Ten jak z Matrixa. Te jak, kurczę, działania matematyczne. A to jak coś z biologii, no. <laughs> Ogółem jesteśmy w biologii, ale... Mm, dobra, nie, nie wszyscy mieli. Z tego co kojarzę, to było kiedyś e, w gimnazjum w drugiej klasie albo w trzeciej. Um, a wiem, że w nowej podstawie troszeczkę to tam pomieszali, ale dobra, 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 moment. Hej, wakacje są, a ja tu o szkole opowiadam, zaraz ktoś mi tu przestanie oglądać. Um, <laughs> dobra, wszędzie jest zasilanie? Jest. W takim razie skoczymy sobie teraz po upgrade'y. siedem. Jest. I w zasadzie to chyba wszystko, co spakowałem tutaj e, z tego modu. Wszystko już ze sobą mamy. Ok. Teraz trzeba tylko pakować każde. O, widzicie? Overclocker szesnaście, a tu nie ma nic. Klucz lepiej schować. I ostatni. Teraz, dobra, wszędzie mniej więcej jest szesnaście. No dobra, wszędzie w zasadzie. E, więc są upgrade'y. Nie będziemy musieli czekać pięciu stuleci, aby cokolwiek się w nich stało. Mhm. No to co, ludziska? A w takim razie, skoro już wszystko, bądź prawie wszystko jest, to tak, to sobie zabudujmy. Uhu. Jesteśmy oddzieleni od świata. Nic nas nie przestraszy w tym bunkrze, nic nam nie jest straszne. Um, <laughs> Mhm. I teraz to, co musimy zrobić, to tak, wziąć SafariNet, gdzie mam już nietoperka schowanego. Przy okazji można by w sumie zrobić, um, no wiem, taki, taki stojaczek dla niego. Um, powiedzmy tak, tak, coś tędy i... Hmm. Coś tędy? Okej. Powinien lecieć do góry, więc powinniśmy go tam zobaczyć. A więc w tym momencie przyda nam się ta, te coś, chyba do zbierania próbek. Nietoperz w środku. Okej. I zaczynamy zabawę. O właśnie, dostał lekki damage, a my uzyskaliśmy to coś. I tego cosia potrzebujemy dużo. Sorry, nietoperku. Postaram się cię nie dobić. Okej. Uuu, sporo tego. Um, przyda się chyba jakaś skrzyneczka. Okej. Coś tędy. Coś tędy, tak, o. I powiedzmy w tym miejscu. Dobra, chowamy to wszystko, żeby nam nie poznikało. Wiem, mamy aż cztery minuty, ale... Haha. Trochę tego tu jest. Okej, tu mamy próbki i nasz obiekt. Podhealuję go, jak będę mógł. Jak nie, trudno. <laughs> Co tam? A więc pierwszym krokiem będzie włożenie sobie tego czegoś do analyzera. Ok, uzyskaliśmy co? Cell of Bat i Organic Drop. Mhm. Dobra, drop zostawiam, bo nas nie interesuje. A ekstraktor, pakujemy to coś tutaj. Mhm. Dostaliśmy jakieś dziwne D N A. Okej. W takim razie teraz musimy to dać do tej maszynki. I mamy tylko Basic Gen. Hmm. No dobra, od czegoś trzeba zacząć. W sumie to nawet chyba będzie dobre na rozpoczęcie. I teraz tak, e, jakbyśmy tu mieli więcej genów, to byśmy mogli jeszcze coś innego wybrać, ale nas interesuje Basic Gen w tym momencie, bo nic innego nie ma. Okej. Mm.
D N A Breeder. Hmm, może inaczej. Najpierw zobaczmy, czy da się to trochę inaczej zrobić. Dobra, wrzućmy to. Cell of Bat. Dobra, kolejne. Um, teraz tego gościa do ekstraktora. Znowu coś tam jest, tylko nie wiadomo co. Basic Gen? Serio? Hmm, okej. To Spliter. Basic Gen. Okej. Um, kolejny krok. Zobaczmy, może tutaj będzie fly. Oby był. Oho. Tu jest coś bardziej skomplikowanego. Czyżby to był łańcuch D N A, który nas interesuje? Tak, jest fly, jest fly. Będziemy latać. Jest fly. Oho. Dobra. Czy teraz miało być to do breedera? Mhm. Dobra, dajemy tutaj basic. A tutaj fly. Mhm, dokładnie, tak jak miało być. A w tym momencie mamy breeding state jeden na osiem, na dwadzieścia osiem, co znaczy, że potrzebujemy dwudziestu ośmiu różnych genów, żeby ten gen był kompletny. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. O, widzicie, już mamy drugi. Tak więc pozwólcie mi, że tym samym procesem to dokończę i zaraz do was wrócę, żeby was nie zanudzić. Okej, został nam ostatni i co teraz będzie? Completed. O właśnie, już nie piszę w kwadratowym napi-, na, <laughs> no, napisie, nawiasie e, breeding, tylko completed. Oh yeah. Dobra, mamy pełny mm, gen do latania. Um, także co nam teraz zostaje? Zobaczmy. Um, co tu jest? Combiner. No właśnie, to, to coś tutaj mamy dać, tak? To tu. Ok. A do drugiego slotu, hmm, zgadnijcie, co tutaj trzeba um, wsadzić, bo mnie to tak troszeczkę zaintrygowało właśnie w tej modyfikacji, że można być takim szalonym naukowcem. Aha, to coś. Jeżeli na to spojrzycie, to już chyba wiecie, co to jest. Mam nadzieję, że to przeżyjemy. To jest strzykawka. Musimy sobie pobrać próbkę krwi. Au! Co to było? Linus. Okej. <laughs> Okay. Dobra, mamy wypełnioną tą strzykaweczkę. I w tym momencie tą właśnie strzykaweczkę Musimy dać tutaj. Tutaj czy nie tutaj? A może to tu? Nie, to tutaj. Nie, inaczej, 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 inaczej. Teraz to tu. O właśnie. I jest centrifuge, czyli tak jakby przebadane. W tym momencie dajemy to coś. Chyba. Hmm. Hmm. Interesujące. Najpierw to, potem... Nie. Come on. <laughs> um. A, combiner. Chyba to było to. Dobra. Bo cały czas patrzyłem tutaj do centrifuge, a, a my... O właśnie, musimy dać sobie mm, tę, tą wypełnioną strzykawkę z naszą krwią tutaj. Dodać to. No okej. Jest wypełnione? Jest. Dobra, zaaplikujemy to sobie. Zobaczymy, co się stanie. Nie mam zielonego pojęcia, ale może przeżyjemy. Może stworzymy krok w ewolucji człowieka. Znaczy gościa w Minecrafcie, który ma głowę z sześcianu, wygląda jak drewno. Ale tak, to może być krok w przyszłość. Co się stanie? Zobaczmy. Um. Aha, dobra. <laughs> Nie zobaczymy, bo chyba trzeba jeszcze dać do centrifuge jeszcze raz. I teraz. Ok. A. Efekt noisy. Zawsze spoko. <laughs> Żyjemy? Żyjemy. O matko! Ej, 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 patrzcie, patrzcie. Ściągam to, tak? Nie mogę latać. Albo nie, lepiej. Wyjdźmy na powierzchnię. Działa, działa, działa. <laughs> Super. Mhm, tak jest. Szybek genetyk, szybek genetyk. Patrzcie, ściągam całą zbroję, tak? Mam nadzieję tylko, że nic nam nie wysadzi tyłka w tym momencie. Nie. Nie mam nic, tak? Nie mam żadnej zbroi. Nic, nic, nic. Patrzcie, podwójna spacja. Jak na creative! <laughs> Tak jest. Mm-hmm, mm-hmm. <laughs> Dobra, krok w przyszłość. Dobra, zakładam to z powrotem. Um, właśnie, przy okazji chyba nie powinniśmy dostawać e, damage'u ze spadania. Mhm. Dobra, teraz tak troszkę odważniej. Powinniśmy to przeżyć. Oh yeah! <laughs> Super! Ej, to mi się podoba.
Hmm. Nie wiem czemu zbroja trochę spowalnia, widzicie? Jest szybciej bez zbroi. Ciekawe, co mnie tu spowalnia. Główka nie. Nóżki nie. Spodnie nie. Klata? Aha, coś w klacie mnie spowalnia. Dobra, na pewno to będzie um, to coś odpowiedzialne za latanie, więc będę musiał ją lekko zmodyfikować. Ale ludzie, my latamy, mamy własne laboratorium i co ciekawe, nie poprzestaniemy na tym. <laughs> Będziemy mieli jeszcze więcej genów, będziemy tworzyć armię. Dobra, w ogóle um, włączmy to, to, tak, to, tu, tu, tu. I puf. <laughs> Dobra, mam próbkę samego siebie, więc ewentualnie ten gen będę mógł jeszcze komuś podarować. Nie będzie tanio. <laughs> Dobra, nieważne. Um, to zgaśmy to. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się spodobało. Będę miał sporo zabawy przy obróbce materiału, bo ha, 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 troszeczkę pokręciłem. Co chwilę były pauzy. Musieliśmy troszeczkę porobić, tak. Ale laboratorium, zapewniam was, będzie ładniejsze. Dzisiaj było tylko po to, żeby zrobić a, coś niecoś z tym, z tą modyfikacją i zacząć latać. Oh yeah. Dobra, także jeszcze raz, mam nadzieję, że się spodobało. Jak tak, dajcie znać w komentarzach bądź lajkach. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Ja latam, ja latam, ha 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 ha. Ui. Nic mi nie ma.